Na początek mam takie pytanie, czy szczęście pasuje do waszego lifestyle'u? Odpowiedzcie mi w komentarzach. Czołem internet, ja nazywam się Krzysiek Stanio i witam Was w nowym odcinku od zera do webdeva. Dzisiaj porozmawiamy sobie o crudach, a konkretnie o jednym crudzie, który się nazywa Voyager. Robiłem go, testowałem w różnych małych projektach, działa całkiem spoko, w niczym większym jeszcze go nie, nie implementowałem, ale generalnie sprawdza się, działa, jest bardzo wygodny i przyspiesza pracę. W nowej wersji mojego bloga, którą opublikuję już niebawem, będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Cały kod będzie też na GitHubie właśnie mojego nowego bloga z użyciem tego cruda Voyager. Także zapraszam i gdybyście chcieli jakieś inne crudy zobaczyć, to dajcie mi znać w komentarzach. Cześć! Nie potrzebujemy tak pustej tabeli. Możecie ją nazwać jak chcecie, ja sobie nazwałem tak. No i wykonujemy polecenie instalacji czystego projektu Laravela. U mnie to się będzie nazywało blog V. Zwróćcie uwagę, że wersja to jest pięć trzy, dlatego że z pięć, z pięć cztery ten e, Voyager nie do końca sobie tutaj praży. I New Project. Dobrze, dobrze. Blog V, OK, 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 OK. I OK. Dobra. Uzupełnię sobie od razu enva, bo go będę potrzebował. Nazwa tabeli. Tak się nazywa mój user i moje hasło. OK. No i w konsoli wchodzę do tego blog V. I co my tu musimy zrobić? Na początek musimy zrobić composer require z Voyagerem. Potem co on nam tu mówi, że musimy zrobić? Musimy dodać do providera to. No to dodajemy. App, nie app, sorry. Config i app. I tutaj jest nasz, nasze miejsce na to. OK. To nam się ładnie zainstalowało. I teraz y, instalację Voyagera zrobimy z tej linijki, ponieważ zainstalujemy sobie z jakimiś standardowymi już modułami, które, znaczy ze standardowo uzupełnioną treścią, żeby tam nie tworzyć nie wiadomo czego, to na potrzeby ćwiczeń. Wklejamy polecenie, to nam się ładnie instaluje. No i pozostanie nam po prostu to zaserwować.
I tutaj, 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 tutaj i admin. No i z racji tego, że robiliśmy to w tyłu, z tym, z tym parametrem with dummy, to założył nam się taki użytkownik admin małpa admin kropka com i hasło password. O. No i mamy taki, widzicie, formatkę taką administracyjną, bardzo ładną. Różne moduły takie standardowe, posty takie blogowe, strony, kategorie. No i spoko. Um, ja Wam pokażę, jak tutaj coś dodać. No bo tutaj macie standardowe rzeczy, na których już możecie tak naprawdę postawić bloga, dopisując, dopisując tylko jakiś frontowy kontroler. Eee, więc ok, wejdźmy sobie w database, to nas interesuje. Tworzymy sobie po prostu nową tabelę. Prawie tak jak w P H P MyAdminie, tylko trochę łatwiej. Comments z modelem i z migracją, pole I D nam zostaje, no i wiadomo, taka, takie standardowe dodanie komentarzy, czyli ktoś by miał nicka, ktoś by wprowadził treść komentarza. Tutaj wybieramy, że to jest typ tekst. Zwróćcie uwagę, że to są typy, które się pokrywają trochę z tymi typami z bazy danych. I jeszcze jedno pole, które nam będzie trzymać I D posta, do którego komentarz będzie należał, bo zrobimy sobie taką relację. I to oczywiście będzie integer. I co jeszcze? Timestampy. I tyle. Wywołamy to. OK. I to nam sprawiło, że mamy już uruchomioną, tutaj stworzoną mm, tabelkę comments. Widzicie, wyklikaliśmy sobie ją, zgadza się tak, jak miało być. I teraz co my sobie z tym możemy zrobić? Czemu ty się tu palisz na czerwono? Panie Voyager? Panie Voyager. Mm. A, może coś Storm ma jakiś problem. No dobrze. E, o, już przestał. I teraz tak. Wchodzimy sobie do... Lampa mi się chyba psuje. Wchodzimy sobie do, do Voyagera, do panelu. I tutaj mamy coś takiego, że możemy dodać chleb na tabelę. No to dodajemy. I to jest właśnie stworzenie tej formatki administracyjnej. No i tutaj standardowo nick, Będziemy mieli takie pole nick, to będzie polem typu input. Kolejne pole content, to niech będzie pole rich text box. Tutaj mamy post I D, no to z listy go zdejmijmy. I to będzie to pole, które będzie relacją do naszych postów. I żeby to zadziałało dobrze, to musimy sobie tutaj spojrzeć w dokumentację. I tutaj mamy taki kawałek kodu, taki JSON, który opisuje nam to, w jaki sposób będzie wyglądać to wiązanie, jak ono ma być pobierane z bazy tej tabeli nadrzędnej. I tak, żeby to działało, to musimy wybrać, że to będzie select, no i tutaj podać tą konfigurację. I teraz tak, u nas w tej tabeli nadrzędnej chcemy, żeby było pobierane z niej podczas dodawania lub edycji pole I D jako klucz i jako label nie name, tylko to nam siedzi w polu, a już patrzymy, w polu title, tak, czyli robimy takie pole. Ok. I tak, to sobie wyłączamy, bo nie potrzebujemy tym, tych timestampów, zostawiamy tylko odczyt. Na takim slugu będziemy pracować, tak to się może nazywać. Ikony nie wybieramy. No i do jakiego modelu to będzie podłączone. No i mamy tutaj informację, że do modelu app comment i to się zgadza, ponieważ wygenerowaliśmy razem z tą tabelką taki model, on jest tutaj. Widzicie, comment jest w przestrzeni app, czyli on nam tu jakby sugeruje już to w dobry sposób. No i co? No i możemy to w takim razie zasubmitować. I to już jest prawie gotowe. Jeszcze musimy sobie wprowadzić to do menu, żeby to funkcjonowało w menu. I tu mamy taki menu builder dla admina. Wchodzimy w builder. No i dodajemy nową pozycję. Nasza pozycja to jest comments. Na takim roucie będzie pracować. Ikonę możemy pobrać tą, żeby tutaj w tym lewym menu się pojawiała. Z listy ikon. A, bierzmy pierwszą z brzegu. Tutaj się klika. I w tym samym oknie. No i dodajemy. I to jeszcze nam się nie pojawi na liście, bo jeszcze tutaj mamy rolę i musimy przeedytować rolę dla admina. No i widzicie tutaj wpuścić admina na to. I tutaj jest całe zarządzanie A C L-em do wszystkich modułów, co jest dość spoko, bo możecie sobie stworzyć nową rolę z jakąś tam, nie wiem, z jakimś e, przykładowo e, rolę redaktor, gdzie ktoś będzie mógł e, dodawać tylko posty, ale nie będzie miał do tych modułów administracyjnych dostępu. I to jest tutaj jak najbardziej do wyklikania też, tak jak całe a, Cała ta formatka. No i zwróćcie uwagę, pojawił nam się nam koment z naszą ikonką, którą wybrałem i mamy cały formularz. Tutaj oczywiście najpierw lista, dodajemy nowy rekord, możemy sobie wprowadzić e, name, content i żeby nam tutaj e, działało prawidłowo powiązanie, no to oczywiście w modelu od komentarzy musimy dodać to standardowe public function, tak jak nazwa tabeli, czyli posts, i to nam zwróci this belongs to i to jest post z przestrzeni, tutaj widzicie Voyager i class. I to już będzie działać, to nam się tutaj ładnie do use'a dodało. A sprawdźmy, czy ta relacja się pojawia. No i pojawia się, mamy tutaj a, nasze posty jakieś tam standardowe. No i dodało nam się, widzimy to na liście. Ok, tutaj mamy, tak jak mówiłem, posty. Możemy sobie dodać jakiś nowy. Jak widzicie, to wszystko jest gotowe do użycia. A zdjęcie jakieś można dodać. O. No i jest, i działa. No i teraz co by z tym można było zrobić? Można by, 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 by stworzyć sobie frontowy kontroler, no i oprogramować sobie tak jakby front naszego bloga, czyli nie tutaj, tylko tutaj. P H P artisan make. No tak, jeszcze by nazwę jego wypadało podać. Index. No i ok, mam stworzony tutaj kontroler. Stworzę mu od razu metodę public, jakąś taką pustą. Ona niech się też nazywa index. Ok. Teraz mogę dodać tutaj routing sobie od razu, żeby już wejść na tą metodę. Tutaj widzicie, jest automatyczny routing dla wszystkich tych modułów Laravel, nie Laravela, tylko Voyagera. A właśnie on jest tym prefiksem admin. I teraz ja chcę wykorzystać ten routing, bo to będzie moja strona główna. No i robię sobie standardowo wskazanie na kontroler i na metodę as i niech się to nazywa index, index. Ja to nazywam tak, że mm, nazwa kontrolera i nazwa metody. Nazwa kontrolera i nazwa metody. Tak samo zwykle nazywam szablony, czyli nazwa kontrolera, na którym szablony pracują, indeks i nazwa metody, tak szablon się nazywa, czyli index blade. No i możemy zobaczyć, czy to nam zadziała.
A, nie zadziała, bo tu nie ma returna. Return view. No i index, index. Hula, hula. Ok, no to mamy coś takiego. Teraz by wypadało mm, zrobić to tak, żeby to jakoś w miarę ładnie i sensownie wyglądało. Więc robimy coś takiego. Bootstrap free templates. O, tutaj mamy jakieś darmowe te szablony. Wejdziemy sobie w blogowe. I taki, o, tutaj szablonik. No i pobierzemy go po prostu. Pobierzemy, rozpakujemy. Może gdzieś tutaj. A, git ignore jakiś cancel. Nie, to gdzieś indziej. Extract. Other location, mint. Tu sobie go rozpakuję. Ok. I gdzież on się pojawił? Tutaj. Dobrze. No i standardowo C S S, I M G, J S i vendor. Co w tym vendorze siedzi? Aha, takie biblioteki. Czyli to sobie standardowo wkleję do mojego publika. To taka szybka, mm, takie szybkie zintegrowanie, żeby Wam pokazać, jak szybko sobie można bardzo prostego bloga zrobić. H T M L, blog V, public i wklejamy. Merge po prostu. Dobra. I teraz wypadałoby stworzyć jeszcze sobie layout tutaj. No to stwórzmy sobie layout new P H P file. OK. I nasz layout zasilimy sobie po prostu tym, co jest tutaj w tym dokumencie index H T M L. OK. Wklejamy. Wklejamy i tak. Jakieś ścieżki są do poprawienia? Tak, to poprawimy, to poprawimy. Coś tu jeszcze gdzieś? Jakieś ścieżki? Tam jeszcze chyba na dole coś mi... O właśnie, tu, tu, tu i tu. I tu. I teraz powinno hulać. Odświeżymy to.
A, nasz szablon nie korzysta z layoutu jeszcze. A, dobrze, to od razu zrobimy sobie sekcję. Więc na początku layout, a nie, extends i nasz layout i sekcja. Niech ona się nazywa body. Tutaj, dobra, na razie nic tu nie będziemy zwracać. End, end section. I dobrze. I chyba teraz już zadziała. Tak jest, jest nasz clean block. Jest nasz clean block. No to tak. To jest jakaś lista tutaj. Dobra, wejdźmy do tego layoutu i znajdźmy tą listę. Tu jest home, tu jest e, nasz pewnie, bo to jest ten clean block, czyli to jest to. A tu jest prawdopodobnie nasza lista, jest container i ten container. Dobra, czyli wszystko, co jest w kontenerze, przeniesiemy do szablonu, a tutaj wypuścimy naszego yielda. Małpa yield i nazwaliśmy, nazwaliśmy sekcję body. <clears throat> Ok. Dobrze, dobrze, szablon tutaj. I efekt powinien być taki sam. I jest taki sam. No dobrze. To są dane na sztywno wprowadzone, a my chcemy, pagera usuwam, żeby to było sczytywane z bazy. E, to mi wygląda na notkę, która ma być powtarzalna. Prawdopodobnie. No i jest jedna pojedyncza notka. A zamknę to jeszcze. No to teraz co? W moim kontrolerze po prostu wyciągnę sobie to przez paginate od razu i przekażę do szablonu. OK. No i co? No i pętelka. For each post as post i end for each. A nie for, nie section, tylko for each. Ok. I tak, tu jest miejsce na tytuł, więc rzućmy post title. Tu jest miejsce na treść, to jest chyba body, z tego co pamiętam w tej tabeli. Tak, body. Oczywiście tam jak będzie dłuższa treść niż to, co tutaj widzimy, w tych takich przykładowych, a zazwyczaj tak na blogu jest, no to sobie to jakoś obetniemy i będzie działać. A i damy może datę posted On i post, żeby się nie pomylić, to skopiuję, created at i tutaj tym sposobem powinniśmy widzieć wszystkie rekordy, ale nie zobaczyliśmy. Post, post, title, title, coś się dzieje. Post, post. Przekazane jest ładnie. A, literówka. I tym sposobem mamy z bazy danych wszystkie rekordy wyjęte, tak jak widać tutaj. Jeszcze żeby te H T M L się tutaj nam ładnie mm, pokazywały, to musimy zrobić tak. No i mamy jakąś tam listę mm, naszych notek. Ok, co by tu jeszcze zrobić? Można by na przykład zrobić przekierowanie na notkę i żeby to zrobić, to musimy sobie zrobić metodę. Mm. Ok. I to będzie metoda post, niech ona się nazywa. Na razie niech zwraca szablon pusty. Index post. Oczywiście stworzę sobie ten szablon tutaj w indeksie. Post blade. I teraz tak. Mm, dobra, layout jeszcze. I sekcja. Body and section. Ok. Mm, dobrze, routing teraz pod to. I niechże to się nazywa post i ma w sobie parametr post. Wskazuje na metodę post i ma taki identyfikator. Ok, teraz na naszej liście mogę, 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 tu jest nasz link. Mogę zbudować ten link poprzez metodę route, odwołując się do tego identyfikatora index post i jako drugi parametr e, przekazuję post. I teraz tak, na linki już tu powinny być poprawne. Zgadza się, mamy I D jeden, dwa, trzy i tak dalej. I teraz musimy sobie odebrać to prawidłowo w naszej metodzie, czyli odbieramy naszego posta, przekazujemy go do szablonu.
No i oczywiście tu musimy zatypować, żeby nam tu wpadł cały obiekt, a to jest ten właśnie obiekt post. I żeby się to poprawnie wyświetlało, to chyba wystarczy po prostu to skopiować do szablonu post i enter. No jest, działa. Spoko, spoko to działa. Zobaczmy, czy zadziała stronicowanie. Mało mam tych rekordów, więc żeby ich nie dodawać, zrobię tutaj dwójkę. I tu pod foreachem wywołam sobie stronicowanie poprzez dobrze już nam znane pages, a nie, bo to jest posts, posts, links. Jest nasze stronicowanie, nawet działa. Ok, i to jest mój post najnowszy i w tych postach mamy zdjęcia. Ono sobie siedzi w pole, w polu image. Więc wyjmijmy sobie na widoku, wyjmijmy sobie jeszcze to zdjęcie. Poprzez I M G S R C. A to siedzi w katalogu storage. I teraz post image chyba, tak. Dobra. Odświeżam. No jest. Spoko zdjęcie. To legendarny, no, wokalista pewnego zespołu. Ok. I tyle chyba miałem na dzisiaj zaplanowanych tych ćwiczeń. Jak widzicie, złożenie takiego prostego bloga jest dość proste. Tutaj nie będę implementował jeszcze tych komentarzy. Komentarze pokazywałem Wam tylko po to, jak łatwo stworzyć sobie nową formatkę w obrębie, w obrębie Waszego panelu administracyjnego. Krótko mówiąc, wyklikujecie wszystko. Oczywiście tego typu rozwiązanie ma swoje koszty, o których powiem innym razem. Może jeszcze rozszyfruję Wam ten skrót e, tego chleba. O co tu chodzi? To widać tutaj, o. Widzicie, są nam takie kromki. I to mniej więcej wygląda tak. Wejdziemy sobie do vendora. Do, to się nazywa T C G Voyager Source H T T P Controllers. I tu mamy coś takiego jak Bread Controller. O, i tu mamy Bread Relationship Parser. Browse our data, bread. Potem mamy R.
Widzicie, widzicie to. <laughs> R, E, edit, o tu widać, o ładnie. E, A od Ada i E, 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 E. No i D oczywiście od delete'a. No i tutaj to jest taki jeden kontroler, który obsługuje te wszystkie nasze właśnie te chleby, który tam niby ma obsługiwać wszystkie przypadki, a nie do końca tak jest, bo gdy tylko w trochę bardziej skomplikowany sposób zacząłem używać tego, no to co chwilę coś wychodzi, jakieś takie drobne, drobne, drobne rzeczy. No ale ten projekt jest jeszcze dość świeży i wymaga dopracowania, no ale jak widzicie, do prostych rozwiązań jest dość przyjemne i w zasadzie czemu nie, czemu by go nie używać? Wydaje mi się, że na pewno będzie to lepsze niż WordPress, na pewno będzie czytelniejsze, przynajmniej dla mnie jest o wiele czytelniejsze. Oczywiście nie ma co porównywać, bo nie ma to tyle różnych pluginów, rozszerzeń i tak dalej, i tak dalej, ale jakoś tak zawsze z WordPressem, no, w każdym razie ee, gdyby ktoś z Was chciał sobie zobaczyć, jak to działa, to polecam to pogrzebać. Ja tutaj dużo grzebałem, bo mam taki jeden problem, którego jeszcze nie udało mi się rozwiązać. Może nakręcę o tym film, jak mi się uda dopiero rozwiązać, bo to nie jest nic jakiegoś wielkiego, skomplikowanego, a myślę, że to jest cenna lekcja na to, żeby sprawdzić, jak to wszystko w taki magiczny sposób działa. No to na dzisiaj tyle i do zobaczenia. Cześć.